Dzień dobry, witam serdecznie Państwa na mojej drugiej konferencji w Białej. Tak jak zapowiadałem poprzednio, po wielu sygnałach od mieszkańców, ale również od działaczy Zjednoczonej Lewicy, informacji na temat funkcjonowania lokalnego magistratu, takiej trochę bezkarności, braku kontroli funkcjonowania magistratu. Między innymi już na samym początku pan prezydent pokazał, że nie do końca chyba albo świadomie, albo nieświadomie wykonuje swoje czynności, nadużywając środków publicznych, zaczynając od kwestii mieszkania, czy tam dwóch mieszkań, które dla pracowników magistratu przypadły. Potem pojawiła się kolejna inicjatywa związana z dziwnymi opiniami prawnymi, które są pobierane, zamawiane są z w ogóle innej części Polski na też spore pieniądze, o czym też będziemy się zajmować. Ale najświeższą sprawą, która tutaj się pojawiła, to jest kwestia dzierżawy Pałacu Radziwiłłów w dużym skrócie, żeby nie używać pełnej nazwy. I informację, że tą dzierżawę podjęła fundacja, w skład której wchodzi senator Bierecki. No nikt nie ukrywa, że senator Bierecki był ojcem sukcesu obecnego prezydenta Stefaniuka. W związku z powyższym, jeżeli dostaje informację, że fundacja funkcjonuje kilka miesięcy, w swoim dorobku nie ma tak naprawdę ani jednego zrewitalizowanego zabytku, czy innego typu budynku, które pod egidą tej fundacji został odrestaurowany, odremontowany, wybudowany. Ona jest kilka miesięcy, w skład wchodzi pan, pan Bierecki i jeszcze do tego okazuje się, że miasto podpisuje list intencyjny, wydzierżawiając ten grunt miejski na miejsce tak naprawdę, gdzie w tle gdzieś się pojawia hotel i inne miejsca biznesowe. I moje pytanie jest takie, w takim razie kto będzie na tym zarabiał? Czy fundacja i właściciel tego obiektu, który będzie wyremontowany, czyli jak rozumiem pan Bierecki i spółka, czy będzie, będą korzyści jakieś na, na rzecz miasta? Druga rzecz jest taka, od kiedy to miasto, ja rozumiem oczywiście, że wspiera inwestorów, ale daje tak dobre miejsce, po nie do końca jeszcze znanym nam warunkach, bo nie wiemy, jakie są warunki tej umowy, która została zawarta pomiędzy magistratem a, a fundacją. Już trzecią kwestią jest dyskusyjna sprawa konserwatora zabytków, który ma pewne również wątpliwości co do funkcjonowania. W dużym skrócie, w związku z tymi wszystkimi informacjami dzisiaj zwrócę się do prezydenta z takimi pytaniami o warunki tej dzierżawy, Czyli jakie fundacja otrzymała wymagania, aby taką dzierżawę wypełnić, jakie są warunki umowy, jaki jest czas trwania tej umowy, jakie miasto ma ponieść zobowiązania, jakie miasto ma ponieść, otrzymać korzyści, bo to też jest istotne, bo jedno, że miasto udostępni, no ale jak rozumiem, to miejsce ma zarabiać, kto będzie na tym zarabiał, czy pan Bierecki i spółka, czy może ktoś inny? Zadaję pytania, liczę na odpowiedź. No i na najważniejsza rzecz, która chyba wszystkich oburzyła, bo co do zasady, jeśli znajduje się podmiot, który chce zrewitalizować i mówimy tutaj o pewnej formie partnerstwa publiczno-prywatnego. Ja jestem tego zwolennikiem, bo wiem, że samorządy publicznych pieniędzy nie mają tak dużo, żeby wszystkie obiekty można było wyremontować. No ale jeśli spółka, fundacja, która powstaje kilka miesięcy temu, w skład tej fundacji wchodzi pan Bierecki, nie do końca jest doświadczona w tej kwestii, a podejrzewam, że lokalnie moglibyśmy znaleźć również takich inwestorów, nagle w dziwny sposób zostaje wybrana jako ta, która będzie dzierżawiła ten, ten grunt. I zadaję pytanie, jaka była ścieżka podejmowania decyzji? Czy co zdecydowało, że konkretnie ta fundacja w tym składzie osobowym podejmuje się tej inwestycji? Ja już pomijam to, że nie do końca wierzę, żeby się to, to udało. Wydaje mi się, że jest to kwestia wyborcza pana Biereckiego, który chce po prostu zrobić sobie tutaj bardzo dobrą e, kampanię w ramach kampanii swojej do, do Senatu i za parę miesięcy okaże się jednak, że tej inwestycji nie będzie. Ale jeśli ona miałaby być, to te wszystkie okoliczności, krótki okres tej trwania fundacji, skład osobowy, przepraszam, skład osobowy tej fundacji, zamieszanie z wcześniejszymi decyzjami pana Stefaniuka budzą moje wątpliwości. I na podstawie mandatu posła i senatora chcę uzyskać te informacje, bo dopóki jestem posłem, mogę uzyskać te informacje. Jeśli miasto mi tych informacji nie, nie przekaże, mają na to czternaście dni ustawowo, sam osobiście pofatyguję się do urzędu i na podstawie legitymacji wejdę do każdej kancelarii czy miejsca, gdzie są przetrzymywane dokumenty i te dokumenty sam sobie po prostu wyciągnę. Ale liczę na to, że urząd przekaże mi wszystkie informacje. Ponadto również na dniach zwrócę się do Państwowej Komisji Wyborczej o to, aby sprawdzić, kto finansował kampanię pana Dariusza Stefaniuka, tak aby sprawdzić, czy przypadkiem nie pokrywają się jakieś nazwiska z, chociażby ze składem fundacji, która będzie rewitalizowała Pałac Radziwiłłów, mówiąc roboczo. Kolejne również pisma, które za jakiś czas wpłyną, a to będę mówił na następnych spotkaniach, to są między innymi wszystkie umowy i wszystkie opinie prawne, które są zlecane przez magistrat. To już jest ta kwestia dziwnych kancelarii i dziwnych spółek, które takie opinie dają, ale to jest jakby nie jest przedmiotem dzisiejszej konferencji. Dzisiaj to jest sprawa tego pałacu, sprawdzenie warunków dzierżawy, sprawdzenie ścieżki, jaka została podjęta przy podejmowaniu decyzji i wyborze. Mam nadzieję, że pan prezydent się z tego wytłumaczy, bo sprawa jest Co najmniej dziwna. Ja już pomijam kwestię kwoty, jakie tutaj mówimy, bo to są naprawdę olbrzymie pieniądze. Czy ta fundacja ma taki majątek, czy ma takie środki? Zobaczymy. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Panie, panie pośle, tak na gorąco, bo już byliśmy wcześniej informowani, więc miasto nie podpisywało umowy, jest podpisany list intencyjny i ta treść jest jawna, więc można to zobaczyć. Natomiast druga sprawa, wystąpiła już ta fundacja do konserwatora zabytków o wytyczne, więc konserwator jest już po tym poinformowany. A druga sprawa też, że mają się starać o środki unijne, także teraz z tą wiedzą, co pan zamierza zrobić.
Czy to ja, ja wiem, że ta umowa nie jest jakby sporządzona, tylko że czy, jeżeli mamy list intencyjny, który zakłada dzierżawę podmiotu zewnętrznego, w tym przypadku fundacji e, z Gdańska, to ja jako obywatel, a również mieszkańcy chcieliby poznać szczegóły tego, bo wie pani, no, ja rozumiem, że prezydent mówi, że to jest list intencyjny i władze, i na razie mamy tylko list intencyjny. No nie. Dlatego, że zanim fundacja, jak rozumiem, przystąpiła do jakichś e, działań, no to musiała wszystko sprawdzić. Ratusz też musiał się jakoś do tego przygotować. Jakieś warunki tego zobowiązania, no bo przecież list intencyjny jest pierwszym krokiem do tego, aby podjąć jakąś współpracę. No przecież na gębę tego nie zrobili. Ja oczekuję, że wszystkie informacje, które i wszystkie materiały, dokumenty, pisma w jedną i w drugą stronę zostaną mi przekazane, żebyśmy mogli przeanalizować, bo to są, to jest dobro publiczne. A tu jeszcze chodzi o nazwisko pana Bierskiego, które się pojawia. To jest kolejny jakiś przykład tego, że gdzieś tam to, to ten, ten, ten pan, który, no ja wiem, że jest ojcem sukcesu pana Dariusza Stefaniuka, ale mam takie dziwne wrażenie, że chodzi o jakieś spłatę jakichś zobowiązań. Nie chciałbym, żeby tak było. Zadaję takie pytania i niezależnie od tego, czy jest list intencyjny, czy umowa, to ja chcę uzyskać wszystkie informacje na temat tej planowanej dzierżawy. Konserwator zabytków oczywiście, tylko że te, też z tego, co, no, jakie uzyskałem informacje w Lublinie, no to, to, to też nie jest do końca e, realne, żeby tam powstał obiekt biznesowy, tak? Typowo komercyjny, a na terenie tego pałacu ma to powstać, więc do, dokładnie, tak?
Oprócz innych działań kulturalnych, które mają być, służyć mieszkańcom.
Ja zadaję pytania, tak? Ja nie stwierdzam, ja nie, nie zarzucam komuś czegoś bez, bez dowodów. Chcę uzyskać informacje i wyciągnąć z tego wnioski. Na bazie tego, co mam na, na dzisiaj, czyli dużo wątpliwości mieszkańców, po ostatniej konferencji państwa zwróciło się do mnie kilkanaście osób, które właśnie podkreśliły tą kwestię tego, tej dziwnej dzierżawy. Więc jak moim obowiązkiem, dopóki jestem posłem, poza tym, że prowadzę swoją kampanię, ale również równolegle muszę występować w imieniu mieszkańców. Cieszę się, że jeszcze nie jestem posłem z tego regionu, a już mieszkańcy do mnie się zwracają z jakąś prośbą o interwencję. Ja muszę wykonywać ten mandat. Jeśli dostanę transparentne odpowiedzi i wszystko będzie ok, to nie będzie żadnego problemu. Ale mam nadzieję, że ratusz chociaż odpowie nam na te pismo.
No właśnie, nie jest pan posłem z tego regionu. Czy y, Y, nie szkoda panu tracić energii w czasie kampanii na zajmowanie się sprawami samorządu, który y, nie leży w regionie pańskiego, że tak powiem, zainteresowania bezpośredniego jako kandydata?
Jako dwie rzeczy. Jako kandydata, to jest mój okręg wyborczy, tutaj będę zabiegał o głosy mieszkańców. Mieszkańcy, poza tym, że mogą mnie poznać rozdając ulotki, mogą mnie poznać po moim programie, mogą też mnie poznać dzięki właśnie e, mojemu zaangażowaniu w tej sprawie, że również działam na rzecz różnych spraw. To, że to nie jest e, nawet mój region jakby dotychczasowy, ponieważ jestem z Lublina, to ja jestem posłem ziemi lubelskiej. W lubelskim zespole parlamentarnym, który jest w Sejmie, w skład którego wchodzą wszyscy parlamentarzyści, nawet senator Bierecki, bierzemy, że tak powiem, odpowiedzialność za całe województwo. I nawet gdybym był posłem tylko z okręgu numer siódmego, to nie oznacza, szóstego, to nie oznacza, że nie mogę podejmować działań w tym okręgu. Robię to nie tylko w województwie lubelskim, ale również w innych miastach w kraju. Poseł jest od tego, żeby podejmować interwencje. Mamy mandat do tego, żeby takie sprawy załatwiać. W żaden sposób nie, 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 jakby nie do końca się zgadzam jakby z, z tym pytaniem, o które pani, które pani zadała. Uważam, że tu nie chodzi o korzyści. Jeśli ja tu przyjeżdżam i ludzie wiedzą, że jestem posłem, wiedzą, że poseł ma pewne mechanizmy, które może i narzędzia, które może wykorzystać, no to muszę to zrobić. Co by było, gdyby ludzie do mnie przyszli na moje spotkanie na targu czy gdzieś i powiedzieli mi o tych wszystkich rzeczach, a ja bym nie zrobił żadnego kroku w tę stronę. Zaraz by mi zarzucono, że no przyjechał, nawet nic nie zrobił. Chcę się wykazać. Mam mało czasu, ale mam nadzieję, że do tej części wyborców, która nie do końca jest zadowolona z tym, co się, z, z tego, co się dzieje w ratuszu, dotrę do nich.
A co pan zrobi z tą wiedzą, oprócz tego, że ją upubliczni?
Oprócz tego, że ją upublicznię, oczywiście każde takie pismo, każda moja interwencja kończy się tym, że te wszystkie pisma trafiają do prawników. I na przykładzie różnych wcześniejszych samorządów, które również kontrolowałem, na przykładzie Lublina, gdzie dochodziło do dziwnych, e, zawierania dziwnych umów z podmiotami, które chociażby miały robić spalarnię śmieci, e, różnych innych kwestii. Zawsze te pisma do mnie trafiały po opinii prawników, a następnie zawiadamialiśmy prokuraturę czy samorządowe kolegium odwoławcze, wszystkie e, kompetentne organy, które mogłyby w drugiej jakby instancji przyjrzeć się umowom, decyzjom administracyjnym, które były podejmowane. Taka jest ścieżka. Ja wyciągam informacje, niosę to do swoich prawników, prawnicy to analizują. Jeśli znajdą tam pewne wątpliwości, w tym przypadku również będziemy chcieli takiej zasięgnąć opinii pod kątem gospodarności jakby środkami miejskimi, bo chcemy, uzależniamy oczywiście swoją decyzję od tego, jakie koszty poniesie e, miasto w tej sprawie. Są różne e, przesłanki, może być jakiś zarzut niegospodarności, ale tak jak mówię, od tego są prawnicy, którzy pisma, które mam nadzieję otrzymam, otrzymam, przeanalizują.
Panie pośle, chciałem zapytać o taką sprawę. Mówił pan o wcześniejszych sygnałach już dotyczących prezydenta Stefaniuka. Dlaczego pan dopiero teraz się tą sprawą zainteresował, jeśli twierdzi pan, że jest pan posłem tej ziemi? To już przy mieszkaniach należałoby zwrócić uwagę, bo był dosyć duży szum medialny. I chciałem wprost zapytać, czy to jest bardziej wystąpienie kampanijne, czy takie no poselskie?
Nie, odpowiadając od drugiego pytania, jestem tutaj bez żadnych swoich materiałów wyborczych. Spotkanie z państwem dotyczy tego, że jeszcze jestem posłem i mogę poprzez swoje narzędzia zwracać się z takim, z takim zapytaniem. Pierwsze pytanie pana, oczywiście, jeśli na, na co dzień byłem obecny w Lublinie i zajmowałem się sprawami lubelskimi, to podejmowałem interwencje tam, ponieważ one do mnie spływały. Informacje, o których powiedziałem, że wcześniej napływały, to są z przekazów medialnych. W momencie, kiedy ja przyjechałem tutaj jakiś czas temu na ziemię bialską, e, przygotowując się do kampanii, przygotowując się do tego, że możliwe, że będę ubiegał się o mandat z tego waszego okręgu, to w tym czasie już otrzymywałem konkretne prośby, tak, od mieszkańców. Nie mogę wymieniać imienia i nazwiska próśb, które składali do mnie. Zachowujemy zawsze taką anonimowość. Uznałem, że jeśli ludzie już tutaj na dole o tym mówią, a ja mam z nimi współpracować, to jak nie przedstawić się tym ludziom, jak właśnie w formie takiego działania. Oczywiście będzie to zawsze uznawane, że to jest element kampanii. Ja się z tym, z tym liczę. Nie zamierzam nawet temu zaprzeczać do końca, dlatego że nigdy i tak nie będę narzucał interpretacji mojego zachowania. Dla mnie jest rzeczą najważniejszą to, co zawsze robiłem, czyli sprawdzanie, czy wszystkie rzeczy są transparentne. I niejednokrotnie na przykładzie innych samorządów, w przypadku Lublina, jeśli okazywało się, że wszystko jest ok, sprawa była odpuszczona. Jeśli się okazało, że nagle ktoś poczynił jakieś zobowiązanie, a doszło do jakiegoś naruszenia, to walczyliśmy do końca. I proszę mi uwierzyć, że gdyby, gdybym kalkulował to w kwestiach, czy mi się to opłaca pod kątem politycznym, to bym po, powinienem siedzieć cicho. Bo to mi się nie opłaca, co tutaj dzisiaj robię, co robiłem w Lublinie. Trudno, to są takie decyzje, które ja podejmuję i za nie biorę odpowiedzialność. I mam nadzieję, że, że uda mi się to, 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 tą sprawę wyjaśnić, a jeśli dostałbym się do Sejmu, to na pewno chciałbym, żeby w końcu w Białej była opozycja, bo rozmawiając z różnymi parlamentarzystami Platformy z tego regionu, nawet w ramach posiedzenia Lubelskiego Zespołu Parlamentarnego, nie zwracałem uwagę, że czy to w Białej, czy w Zamościu, czy, czy w Chełmie dochodzi do różnych nieprawidłowości. Czemu wy nic tam nie robicie? Ja u siebie w Lublinie staram się jakoś to kontrolować. No gdzieś to tak, my się tym zajmiemy, no ale do tej pory się nikt tym nie zajął.
Czy pan jakoś zamierza zareagować na artykuł w Tygodniku Podlaskim, który ukazał się ostatnio, bo jednak trochę uderza w pana? Jakieś
Po pierwsze, ważne, żeby pisali, nazwiska nie przekręcili, imię tylko zmienili, tak, że jestem Marcin. W części artykułu jestem Michał, w drugiej części, że jestem Marcin. No co zrobić? No, cieszę się, że jestem na pierwszej stronie obok wybitnej postaci senatora Biereckiego. Jest zajawka. Cieszę się, że na czwartej stronie jest obszerny materiał. Nie wykupiłem tam żadnego ogłoszenia, więc reklama za darmo. Nieprzekonanych do mnie nigdy nie przekonam. Rozumiem, że ten tygodnik trafia do określonego grona, ale z drugiej strony, gdyby nic nie było na rzeczy, w tym całym zamieszaniu, które dzisiaj tutaj e, ja robię, czy tydzień temu, to by takiego ataku na, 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 na mnie nie, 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 nie było. Pozdrawiam serdecznie Tygodnik Podlaski. Doślę im lepsze zdjęcia, bo nie ukrywam, że żona powiedziała, że fatalnie wyglądam na tych zdjęciach i to było niekorzystne. No ale tak jak mówię, gdyby nie było nic na rzeczy i to bez powodu by mnie nie atakowano. Oczywiście to, że tam jest połowa nieprawda, to trudno. Czy, czy ja mam się wstydzić ślubu kościelnego? Żyjemy w wolnym kraju, tak? To, że jest się w partii lewicowej, to nie znaczy, że trzeba być ateistą. I szereg innych rzeczy. Najlepszy jest fragment, w którym zapytali się innych polityków, co o mnie sądzą. No co mają o mnie sądzić inni politycy, jeśli ja po prostu chodzę z pismami i się pytam, czy nie robią czegoś na boku. Także Tygodnik Podlaski pozdrawiam serdecznie. Naprawdę moja babcia z Parczewa, ostatnio właśnie byłem u niej, dumnie przyniosła gazetę, powiedziała, że wnusiu, o tobie napisali, tylko chyba nie do końca pozytywnie. Powiedziałem, babciu, to znaczy, że się boją.
Dzisiaj pojawił się przed Urzędem Miasta poseł Kabaciński, który, tak jak zapowiada, będzie patrzył na ręce pana prezydenta, na działania pa, pana prezydenta związane z Zamkiem Radziwiłłowskim. Jak pan skomentuje?
Pan poseł Kabaciński stał przed urzędem, a posłowie, którzy rzeczywiście interesują się losem naszego miasta, podpisali dzisiaj list w sprawie poparcia budowy obwodnicy wschodniej miasta i remontu ulicy Warszawskiej. Gdyby poseł Kabaciński choć trochę znał nasze miasto, wiedziałby, że w sprawie odbudowy pałacu podpisaliśmy tylko i wyłącznie list intencyjny i w tej sprawie nie mamy kompletnie nic do ukrycia. Ten list otrzymali dziennikarze, otrzymali e, miejscy radni, więc jest to strzał w płot, kulą w płot. Jest to początek kampanii wyborczej posła Kabacińskiego. Może on mówić, że tak nie jest, ale tego nie da się ukryć. Trzeba także podkreślić, że losy odbudowy Pałacu Radziwiłłowskiego leżą także w gestii Rady Miasta i to Rada Miasta wyda ostateczną decyzję, czy ten pałac powstanie. Chcemy także rozmawiać z mieszkańcami miasta, aby wypowiedzieli się na ten temat. Nic bez mieszkańców Białej Podlaskiej.